Dzień dobry, witajcie kochani w ten słoneczny letni poranek. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żeby wspólnie razem wykonać te kilka prostych ćwiczeń, poćwiczyć, zrobić coś dobrego dla swojego ciała, pooddychać oddechem, który jest lepszy, głębszy, bardziej efektywny, czyli oddechem przeponowym i który sprawia, że nasza wydolność staje się coraz lepsza, że jest nam dużo łatwiej poruszać się i że możemy dużo łatwiej napełniać nasze ciało oddechem, a do tego jeszcze jest fantastycznym narzędziem do tego, żeby pozbyć się bólu, pozbyć się stresu, żeby pozbyć się z naszego ciała napięć, bo ten oddech wprowadza rozluźnienie do całego naszego ciała i warto z tego narzędzia korzystać. Dlatego też przypominamy sobie o tym narzędziu każdego dnia, rozpoczynając gimnastykę i dzisiaj również z tego oddechu będziemy korzystać i będziemy napełniać to nasze ciało oddechem, będziemy napełniać nasze ciało energią, będziemy napełniać nasze ciało radością z tego, że możemy cieszyć się każdym kolejnym dniem, że nasze ciało jest coraz zdrowsze, coraz sprawniejsze, coraz piękniejsze i coraz młodsze. I to jest właśnie przyczyna, dla której warto każdego dnia rozłożyć matę i poćwiczyć, bo wtedy będziecie czuli, że to życie staje się lepsze każdego dnia. I ja do tego Was zachęcam i zachęca Was do tego moja ekipa. Hania z Wiesią już się zameldowały, one ćwiczą już bardzo długo ze mną i mogą zapewnić, że efekty przychodzą z czasem, bo to nie jest tak jak z pigułką, którą weźmie się i momentalnie ból przechodzi. Tutaj trzeba większej ilości czasu i większej wytrwałości do tego, żeby nasze ciało mogło cieszyć się zdrowiem, ale to za to procentuje dużo lepiej niż pigułka, która po jakimś czasie przestaje działać, a nasza gimnastyka działa przez cały czas. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby wspólnie razem poćwiczyć. Zachęcam do picia wody małymi łyczkami każdego dnia, dlatego tutaj wprowadzamy sobie też ten rytuał. Zachęcam Was do uśmiechu na twarzy każdego dnia, żeby każdy dzień z Waszego życia był radością i był piękniejszy, a świat będzie Wam tym uśmiechem odwzajemniał. A jeszcze jedna ważna rzecz, o której warto pamiętać, to zachęcam do tego, żeby słuchać swojego ciała i skupiać się na nim. I to jest też element, który ćwiczymy podczas tej naszej gimnastyki. Skupiamy się na sobie, na swoim ciele, na oddechu. Przestajemy myślami gonić za przyszłością, przestajemy cofać się do przeszłości i rozpamiętywać to, co było, tylko jesteśmy w tu i teraz. Staramy się myśleć o tym, jak nasze ciało w danym momencie reaguje, które mięśnie się poruszają i wtedy właśnie możemy usłyszeć, co to ciało do nas mówi. I tak właśnie wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, A żeby wiedzieć, jakie są te nasze możliwości, to właśnie potrzebne jest to skupienie się na sobie i na swoim ciele i do tego również Was zachęcam. Jeżeli rozpoczynacie przygodę z rytuałami, dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby powoli w tę gimnastykę wchodzić. Zaczynamy od 3 powtórzeń każdego z ćwiczeń i przez cały tydzień wykonujemy je. Dopiero po tygodniu dodajemy 2 powtórzenia. Tak więc do pełnej liczby 21 dochodzimy przez kilka tygodni. Śmiało, powoli, ze spokojem wdrażajcie swoje ciało, a nie będzie bólu, nie będzie zakwasów, nie będzie zniechęcenia. Możecie dać sobie przyzwolenie na to, żeby wykonywać w mniejszym zakresie każde ćwiczenie. Z czasem wszystko przyjdzie i będzie można wykonywać je w pełni. A teraz już zapraszam do tego, żeby oczyścić głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: moje ruchy podążają za moim oddechem. Skupiamy się więc na ciele, na oddechu i na tym, żeby każde jedno ćwiczenie przynosiło nam korzyść. Moje ruchy podążają za moim oddechem i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę właśnie od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha, tak żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci. I dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha.
I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech, trzymaj biodra i brzuch, żeby nie uciekały do przodu i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Moje ruchy podążają za moim oddechem. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj, poruszaj ramionami i uklęknij do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, sylwetkę wyciągnij w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Moje ruchy podążają za moim oddechem. 19, 20.
21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu, rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach, żeby uprościć sobie zadanie. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Moje ruchy podążają za moim oddechem. 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, druga noga z przodu przyciągnięta do uda ręką. Palce zadarte mocno do góry i unosimy prostą nogę w górę. Opuszczamy rękę oparta na łokciu luźno ramię. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Rozluźnij i zmiana stron. Oprzyj rękę na łokciu, wyprostowana noga ma stopę zadartą, druga z przodu przyciągnięta do uda i pracuje prosta noga. Wdech i wydech. Rozluźnij, podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę, pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj rozluźnienie w całym ciele. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca.
Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I kolejny dzień gimnastyki za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za łapki w górę, dziękuję za komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o poranku. Pa!